Kilka tysięcy wiernych wzięło dziś udział w uroczystości przekazania kopii obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej z diecezji sandomierskiej do archidiecezji łódzkiej. W strugach ulewnego deszczu mszę świętą w Sandomierzu koncelebrowało kilkudziesięciu biskupów na czele z metropolitą lubelskim arcybiskupem Józefem Życińskim.
Przez dwanaście miesięcy diecezja sandomierska przeżywała wielkie święto. Przystrojone kościoły, domy i ulice. Kopia obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej odwiedziła ponad dwieście pięćdziesiąt parafii, szpitale i placówki społeczne. To szczególny czas również dla biskupa Krzysztofa Nitkiewicza, który kilka miesięcy temu przejął władzę nad tą diecezją.
Prosiłem o błogosławieństwo na moją posługę i myślę, że ta obecność Matki Bożej pozwoliła mi wejść w tę rzeczywistość diecezji sandomierskiej od razu i bardzo głęboko.
A wierni gromadzili się przed cudownym obrazem na wspólnych modlitwach i rozważaniach. Przychodzili, by powierzyć Maryi swoje troski i radości. Chcieli, by była przewodniczką po tajemnicach wiary.
Opieką nas obdarzyła Matka Najświętsza. Wydaje mi się, że pozostała w moim sercu chyba na długi czas.
Wizerunek Czarnej Madonny powrócił do diecezji sandomierskiej po ponad trzydziestu latach. Peregrynacja przebiegała pod hasłem Maryjo, do Syna swego nas prowadź.
Każdego z nas pozostaje jakiś ślad i coś do zrobienia na życzenie Matki Bożej.
Inicjatorem peregrynacji obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej był kardynał Stefan Wyszyński. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku tym wydarzeniem zainicjował duchowe odrodzenie narodu przeżywającego marazm z powodu zniewolenia komunizmem. Władzom się to jednak nie podobało. Kopia wędrującego wizerunku została zajęta przez milicję i odesłana do Częstochowy. Przez sześć lat po Polsce pielgrzymowały symboliczne puste ramy obrazu.
Żegnając Matkę Najświętszą w cudownym wizerunku nawiedzenia i przekazując go archidiecezji łódzkiej, wierzymy ufnie, że Matka zostanie z nami, gdyż Ona jest z nami w każdy czas.
Uroczystości w Sandomierzu kończą peregrynację obrazu Maryi w regionie świętokrzyskim.
Zawierzenie Matki Bożej naszych wszystkich trosk, szczególnie umacnia nas w codziennym działaniu i wierzę, że jest to ważne i dla polityków, i dla rolników, dla wszystkich ludzi.
Wizerunek Maryi został przewieziony do parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Piotrkowie Trybunalskim.